Tutaj Rseba PL i chciałbym wam zaprezentować kolejny odcinek newsów z gry WWE 13. I tak, i to będzie dzisiaj full roster reversal. Jakby ktoś nie wiedział, to jest to po prostu roster wszystkich postaci. I tak, i zaczynamy. <laughs> Chris Jericho z Attitude, Heath Slater, John Cena za czasów inwazji, JBL, John Laurinaitis, Lita, Mark Henry za czasów Attitude Ery i ma bardzo fajny kapelusik. Zack Ryder, Mr. McMahon, X-Pac, oni oczywiście do Attitude, Wade Barrett, Undertaker, Triple H, Attitude i Triple H zwykłe. Tak, The Rock, Attitude, The Miz, The Great Khali, Shawn Michaels Attitude, Sin Cara, Stephanie McMahon to oczywiście Attitude, Shane McMahon to też Attitude, choć muszę zobaczyć, dlaczego go nie ma w WWE. Może nie chciał być wrestlerem w WWE, po prostu chciał się zajmować takimi papierkowymi sprawami, tak jak jego staruszek teraz. No. Santino Marella, R-Truth, Road Rock, Road Dogg, a już wiem, o czym to Road Dogg, tak, to Road Dogg. Road Dogg, oczywiście Attitude, Rey Mysterio, Randy, tak, to Randy Orton, już myślę, że jakiś inny. Primo, Nikki Bella, Lita Attitude, Kofi Kingston, Karma, Kevin Nash, Kelly Kelly, Ken Shamrock? Shamrock, jen, co ja dzisiaj. Oczywiście Attitude, Kane Attitude, Kane zwykły, Justin Gabriel, John Cena, ten zwykły, Jinder Mahal, Hunico, Jack Swagger, Hawk and Godfather to będzie, a i jeszcze Farku, to będzie do Attitude, i w Epico, to oczywiście do zwykłego tego, oni nie byli w Attitude. I Eddie Guerrero, Edge to ci z Attitude. D-Love to oczywiście to jest Cactus Jack oraz Mick Foley. Fajnie, że będą takie trzy postacie. Dolph Ziggler, oczywiście ten Dude to do Jeden do Attitude. Dolph Ziggler, Daniel Bryan, Cody Rhodes, Christian Attitude, Christian zwykły, Brodus Clay, Brie Bella, British Bulldog, Bulldog, dobre, jak nazwa wrestlerska jakiegoś ataku, no, o, ale jestem koksem. No dobra, to oczywiście Attitude, Bret Hart Attitude, Bradshaw Attitude, Booker T, zwykły Book, Big N, co dzisiaj nie umiem czytać, Big Bossman, Paul White, sorry, to jest oczywiście The Big Show, to jego prawdziwe imię i nazwisko. Attitude i Attitude oczywiście, Animal to Attitude, Beth Phoenix to zwykłe, Alicia Fox też zwykłe, Alberto Del Rio też zwykłe, Mike Tyson oczywiście jako DLC, ale tego nie pokazali, bo oni oczywiście liczą tę głupią edycję kolekcjonerską. Oczywiście Attitude, Sheamus, zwykły, Stone Cold Attitude, Undertaker Attitude, ma fajne wejście. Mark Henry już ten zwykły, Mankind, oczywiście to jest jeden z Micków Foleyów. Oczywiście Attitude, CM Punk, Chris Jericho ten zwykły, Big Show ten Paul, jakiś tam Performer, Divas Champion, Layla, oczywiście jako DLC, DLC Goldust, DLC DDP, DLC Chainsaw, DLC Brian Pillman, DLC Jey Uso, DLC Jimmy Uso, Jey Uso, Jimmy Uso, DLC Antonio Cesaro, Mistrz United States oczywiście, DLC Natalia, DLC Yoshitatsu, Drew McIntyre DLC, no coś spadłeś, chłopie, bo w 12 byłeś z Afryko, DLC Ryback, DLC Tensai, DLC Wall Venice, DLC Gangrel, czy Ganger, nie wiem. Grandmaster, DLC, DLC Scotty Too Hotty, <laughs> DLC Rikishi, o, Edge wreszcie nie DLC, Damien Sandow DLC, AJ DLC, HH Helmsley, to nie DLC, to oczywiście Attitude, nie DLC, Vader, Attitude, Trish Stratus, Attitude, Ted DiBiase, on w ogóle ma jakiś kontrakt z WWE, jak się pytam. David Otunga, ale mu zdjęcie zrobili. I Cactus Jack, kolejny z Micków Foleyów. I Brock Lesnar, The Great Storm F5 on SummerSlam.
SummerSlam? A nie SummerSlam, jen. Wo! I Billy Gunn, oczywiście, kocham tego dzieciaka. Oczywiście Attitude. I to były takie newsy, trochę newsy i trochę trwały jak na newsy, więc widzimy się w kolejnym odcinku newsów. No raczej nie, bo zaraz będzie kolejny news albo Ghost Recon Online. No więc do usłyszenia. Nie, dzisiaj powiem cześć.